Nazywam się Robert Jarszak, jestem dyrektorem Krav Maga Combat System International Polska. Sztuki walki trenuję od trzydziestu ośmiu lat. Krav Maga posiadam czarny pas, piąty dan, a to są moi instruktorzy i uczniowie.
Nazywam się Gabrysia Okoń i mam dziesięć lat i trenuję Krav Maga już od roku.
Nazywam się Magdalena Zagojska, mam dwadzieścia siedem lat. Krav Magę ćwiczę już od sześciu lat w sekcji u Roberta w Lubartowie.
Nazywam się Marcin Bogusz, mam dwadzieścia pięć lat, trenuję Krav Magę od y, pięciu lat.
Samoobrona Krav Maga nie jest sportem walki, jest systemem samoobrony. Czym to się różni? Przede wszystkim tym, że techniki dobrane są w sposób naturalny, tak aby każdy mógł je wykorzystać. Czy taka drobna dziewczynka jak Gabrysia, czy zbudowany facet jak Marcin. Dwa takie główne artykuły prawne, kodeksowe, dają nam prawo do samoobrony, czyli stan wyższej konieczności i obrona konieczna. I mamy i konstytucyjne, i karne, i moralne prawo do tego, żeby się bronić. Jest to bardzo ważne. Każdy, kto włączy telewizor, kto włączy radio, kto czyta gazety, obserwuje doniesienia na internecie, wie, że codziennie są najróżniejszego rodzaju napady, gwałty, pobicia, kradzieże. I często jest tak, że osoba jest skazana na siebie. Jeśli potrafi się obronić, żyje. Jeśli nie potrafi się obronić, to nawet kończy się śmiercią, zgwałceniem czy ciężkim pobiciem, albo utratą dorobku całego życia. Dlatego niestety, jeżeli chcemy skutecznie się bronić, musimy trenować. To już nawet może mniej ważne jest, jaki będzie to system walki, system samoobrony, ale jeżeli będziemy to trenować regularnie, da nam to pewność siebie i skuteczność w obronie. Cykl naszych programów e, realizowany jest po to, aby nauczyć Was najprostszych technik samoobrony, opowiedzieć o różnego rodzaju e, samoobronie. Samoobronie dla kobiet, samoobronie dla dzieci, samoobronie dla dorosłych, samoobronie dla żołnierzy, służb mundurowych.
Wyobraźmy sobie teraz, że nasze dziecko wychodzi samo na spacer. Kiedy zostałoby zaatakowane przez dorosłego napastnika, najpewniej nie miałoby szans.
Wiele dzieci ginie bez wieści, zostają uprowadzone dla okupu lub są siłą zaciągane do auta oraz zmuszane do czynności seksualnych. Wiadomym jest, że nie zawsze możemy towarzyszyć naszym dzieciom, ale czy nasze dzieci potrafią się nauczyć samoobrony?
To, co od razu rzuca się w oczy, to ogromna różnica w sile i w budowie napastnika. Duży, wysoki, zbudowany mężczyzna i drobna, lekka dziewczynka. Jak spowodować, że ona się obroni? Jakich technik użyć? Bo to jest pytanie. Na pewno nie można stosować klasycznych technik sportów walki, czyli uderzeń w głowę, uderzeń w umieśnione części ciała, czy takich kopnięć. Broniąc się, atakujemy te najbardziej czułe miejsca, czyli oczy, krtań, krocze. Dlaczego tam? A bo to są miejsca, których nie da się wzmocnić treningiem. Długotrwały trening nigdy nie spowoduje, że będziemy mieli odporne te miejsca, czyli oczy, krtań, krocze, i zaatakowane dają nam szansę na uwolnienie się, jak widzimy z tych chwytów, i co najważniejsze, ucieczkę. Szybki, zdecydowany atak, szybka reakcja i natychmiastowy atak na strefę kroczu, tak jak w tej chwili widzimy, powoduje, że napastnik puszcza i Gabryśka ma czas na ucieczkę. Każdy zdaje sobie sprawę, jak są to bolesne uderzenia w strefę kroku i jak skuteczne w obronie. Tutaj widzimy następną sytuację, czyli napastnik atakuje dziewczynę. Nie ma żadnej różnicy. Również wykonujemy takie techniki obronne, których nie trzeba używać dużej siły, a działamy na wrażliwe miejsca. Uwalniamy się z chwytu przez skręcenie ciała, atak na oczy, wykręcenie, przewrócenie napastnika i ucieczka. Różnica polega tylko na tym, że tutaj Magda jest dużo cięższa i większa od Gabrysi, czyli ma większe możliwości fizyczne. Łatwiej jest jej obronić się. Dalej jest wielka różnica w sile, bo jak widzimy, Marcin, który atakuje, jest bardzo silny, wysoki chłopisko. Magda drobna dziewczyna.
Ale jak widzimy, atak łokciem na szyję, na krtań, wykręcenie ręki, kopnięcie w twarz i ucieczka. Marcin atakuje, dusi. Andrzej zadaje kilka kopnięć, obala, wycofuje się. Marcin atakuje duszeniem, chwyta za gardło, krtań. Andrzej broni się silnymi kopnięciami na krocze, obaleniem i wycofuje. Teraz pokazujemy rozwiązanie, które może zastosować policjant, ochraniarz. Gdy jest atak duszeniem, atak proszę Marcin, czyli celem broniącego nie jest tylko to, żeby się obronić i uciec, ale obezwładnienie napastnika, obalenie na ziemię, założenie dźwigni, następnie kajdanek. Technika typowo mundurowa różni się tym od cywilnej, że dążymy do obezwładnienia i zakucia napastnika, a nie tylko do obrony i ucieczki. Druga ręka, podaj drugą rękę! Już. Druga ręka. Marcin dusi, Andrzej zrywa duszenie, atakuje kilka razy strefę kroku, przejmuje do dźwigni ramię, może obalać, może prowadzić, może uderzać.
Okej.
Napastnik atakuje duszeniem, pcha, schodzę z linii, zbijam jego ręce, schodzę, wchodzę dłońmi, rękoma na głowę, obalam skręcając kark, mogę uderzyć, kopnąć, wycofuję się. Napastnik atakuje, pcha, skręcam się, schodzę z linii, wchodzę prawą ręką na twarz, skręcam dynamicznie, obalam, uderzam. Pokażemy teraz kilka technik obrony przed napastnikami uzbrojonymi. No, uzbrojonym w pistolet, w nóż, w kij. Różne rozwiązania, różne techniki. Najczęściej tego typu techniki samoobrony trenują służby mundurowe. Teraz widzimy obronę przed atakiem nożem, kiedy trzeba przechwycić atakującą rękę, rozbroić napastnika, obalić. Techniki pokazujemy zarówno dynamicznie, jak i w zwolnionym tempie, tak aby można było dokładniej zobaczyć, jakie należy wykonać ruchy, jakie zastosować dźwignię czy obalenie.
Bardzo prosta wydaje się sytuacja. Napastnik uzbrojony w kij, czyli broń bardzo łatwa do zdobycia, którą często możemy spotkać w różnych sytuacjach na ulicy i równocześnie bardzo niebezpieczna. Jeśli chodzi o obronę przed uzbrojonymi napastnikami, to oczywiście najgroźniejszą bronią to jest pistolet, później nóż i kij. Wiadomo, atak może być nie tylko przy pomocy kija, ale i rozbitej butelki, kawałka rury, jakiegoś prętu metalowego. I we wszystkich tych sytuacjach musimy wytrenować pewne odruchy, tak aby nie bać się broni. Bo najważniejszą rzeczą to jest po prostu nie bać się broni, nie bać się skrócenia dystansu. Samobrona jest bardzo ważnym częścią sportów, systemów walki, dlatego że każdy zdaje sobie sprawę, jak wiele jest zagrożeń. Każdy obywatel naszego kraju ma prawo do tego, żeby się bronić. Tak gwarantuje nam to i konstytucja, i najróżniejszego rodzaju przepisy karne. A żeby się bronić skutecznie i wykorzystać to prawo, niestety musimy trenować takie, a nie inne techniki, a najlepiej techniki samoobrony. Czy to będzie jiu-jitsu, czy krav maga, ale takie techniki, które są na ulicy najskuteczniejsze. Bo niestety zimą, gdy jest śnieg, lód, wysokie kopnięcia się nie sprawdzają. Drobna dziewczyna nie rzuci wysokiego napastnika silnego. Ale właśnie takie proste, najprostsze możliwe skuteczne techniki zawsze pomogą się obronić i dadzą nam możliwość skorzystać z tego prawa, jakie niewątpliwie mamy do obrony. Proste, szybkie, a skuteczne. Jak widzieliście na e, pokazywanych technikach, uderzenia zadawane są w strefę krocza, głowę, szyję, oczy, czyli tam, gdzie nie da się wzmocnić mięśni, nie da się wytrenować i są zawsze skuteczne, niezależnie od tego, gdzie będą zadawane, czy dużej osobie, czy małej, czy dziewczynie, czy silnemu facetowi. I dlatego system samoobrony Krav Maga jest tak skuteczny. W tym dzisiejszym naszym pierwszym odcinku pokazaliśmy kilkanaście różnych technik z tego całego zakresu. I pokazywaliśmy, jak może bronić się drobna dziewczynka, czyli samoobrona dla dzieci, jak dziewczyna, czyli samoobrona dla kobiet, jak przy zwykłych, prostych technikach samoobronę cywilną dla dorosłych, jak i techniki wojskowe, militarne, z nożem, z bronią, z kijem, gdy musimy obezwładniać, zakuć, a nie tylko uwolnić się i uciec. Zapraszamy do oglądania następnych odcinków.